Jak się schyliłem, to trochę widzę.
<laughs>
A teraz ten się kurwa wychyli.
Przeszedł!
Jest, wszedł, wszedł!
No.
Awka matka po prawa, po prawa awka, po prawa. A, dobra, wziął.
To nie wiem.
Wziął tamten, dobra. Ja potrzebuję broń. Jak to równe.
Zarób sobie. <laughs> Tam leży.
Ja mogę ci kupić kałaszka.
Tam leży.
Chyba
Wśród papieży.
Jest już wszystko.
poszedłem do wszystkich.
Miejmy wszystkie granaty chociaż.
Relax your shiba.
No. Wuja klapsenki.
Jaki crafting?
Chciałem ci nabrać.
Ja się nie dam nabrać. Nawet w CT.
Dobrze. Nawet w co?
Nawet w CT mówię.
Adrian, skanuj. Skanuj, jak nigdy byś nie skanował, mogą ci przejść.
Już skanowałem.
Jest git, jest git, jest git. Wszystko widzimy.
O, jest git, jest git.
Ktoś podszedł.
Rzucam.
Ja jebę.
A pierdolę. Co tu się dzieje? No. Jeszcze jeden mołotow?
<laughs> Ten se kurwa leży. Adrian napierdala w niego.
Rzucam smoka. Uważaj! Dziadziuniu!
Minus 92. Ten z mida.
Będzie Mołotow nam idzie. Albo nie, albo tak. Uważaj. Dobrze.
Dobra, ostatni ma 2 HP.
Na skrzyżowaniu jest.
Znaczy 8.
Po prawej stronie, po prawej. Tam, dalej. Elegancko tego.
Siema wuja! Trzeba kupować, bo się pieniądze marnują. Masz awkę, Adrian, zamień się.
Matka, dawaj mi kałachę.
Proszę ja ciebie. Flashują? Nie. No kurwa! Scout jebaniec.
Co, ty nie masz HP już?
Ma. Adrian Smoke?
Leci.
Zajebiście. Leci coś ojciec o flash do Adriana. A macie kurw! Powiedzcie mi, kiedy mam rzucić.
Scout tu celuje, AD na skrzyżowaniu.
Możesz rzucać.
Możesz rzeć.
Wleci coś? Jakiś granat? Chętnie przyjmę. Brawo, Bartek. Oj, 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 oj. Ojciec, leć.
Się porobiło. <clears throat> Dwóch tam było.
U mnie scout, więc u was jeden, u mnie jeden.
Jeden.
Dwóch na długiej, dwóch długa, wchodzą, wchodzą.
Kurwa, Maciek.
Dobra.
Matko święta.
Jakieś AWP, nice. Ale ich ruchamy. Ojciec, raszujemy. Teraz sobie można po prostu.
Kurde, tylko dwie rundy przeżyłem przez cały mecz. Nie jest dobrze.
<laughs> Idziesz na rekord.
<laughs> Prowadzimy takie statystyki?
Are there points for this?
Nie rzucaj tu smoka, nikt.
<laughs> Najwięcej śmierci w meczu?
O, Adrian, masz.
Widzieli, krawa nas widziała.
No nie, no nie idzie mi.
Idą, ojciec.
Nie trafiłem go.
Kurwa, jeszcze jeden. A żem zjebał, ale żem zjebał.
O kurwa, przejebiemy to.
To był dobry nade. To patrz na Bartaka. Bartek nie ma zamiaru przegrywać tej rundy. Zabił człowieka, co ma tatuaż. Przepraszam, spadło mi pudło. Na skrzyżowaniu, Bartek, szybko, szybko, skakuj, skakuj tu, skakuj, skakuj, nóż! Na te pudła.
O. Bartek zmienił zamiary pod koniec. <laughs>
Puszczasz mnie, kurde.
Ej, kurwa, ten